Jeżeli mieszkacie w takim miejscu, gdzie nie macie stacjonarnego telefonu albo telewizji kablowej, a wasz operator czy telekomunikacja mówi, że sorry, ale my nie mamy jak położyć wam przewodów, światłowodów, ludzie, powiedzcie im jedną rzecz. Jest taka firma Fijalo kropka com, to wariaci, młodzi ludzie, wariaci, inżynierowie, chemicy, którzy wymyślili takie proste, banalne wręcz w obsłudze urządzenie, ale jak skuteczne. To przeciskarka. Jak to działa? Bardzo prosto. Przede wszystkim zakładamy, że chcemy sobie zrobić otwór pod ziemią na głębokości metra, półtora metra. Wasz wybór oczywiście. Wkopujecie podstawę, ten sprzęt wkopujecie na odpowiednią głębokość. Do środka wkładacie takie żerdzie. Takich żerdzi w zestawie macie dziesięć. Musicie na taką żerdź założyć, uwaga, uwaga, głowicę pilotującą. Oczywiście żerdzi możecie sobie dokupić w zasadzie ile chcecie. Maksymalny zasięg przecisku tego urządzenia za jednym razem to, uwaga, trzydzieści metrów. Co się stanie, jeżeli przeciśniecie się przez tę odległość trzydziestu metrów? Zdejmujecie głowicę pilotującą i jeżeli, dajmy na to, chcecie sobie położyć w ogródku węże, bo chcecie mieć automatyczne zraszanie, zakładacie ten element i włączacie wsteczny, bach, i to powolutku się cofa. W tym momencie, kiedy jedna żerdź wyskakuje, wyciągacie ją po prostu, odkręcacie. Jedziecie dalej do tyłu, wyciągacie kolejną rzecz, kolejną, kolejną. I tak do maksymalnie trzydziestu metrów. Słuchajcie, tu są dwa siłowniki. szesnaście ton, zero problemu. Urządzenie jest ciche, możecie się przeciskać nawet o północy. Nikt was nie usłyszy, absolutnie. Inne tego typu rozwiązania, niestety, kiedy się przeciskają, robią łomot. Z tym sprzętem nie ma takiego problemu. Dobrze, do czego to podłączyć? Do małej kopareczki nie ma żadnego problemu, albo do jakiegoś agregatu. I to wszystko. Zapytacie, ile to kosztuje? <laughs> Niewiele ponad czternaście tysięcy. Inne tego typu sprzęty kosztują trzydzieści tysięcy. Mało tego, może wam się pod ziemią gdzieś coś takiego zgubić. Tego nigdy nie zgubicie. Oprócz tego tych młodych ludzi, tych pasjonatów trzeba wspierać. Oni potrafią spawać, malować, konstruować takie urządzenia. Żeby mieć sposób na życie, trzeba mieć pasję. Fajnie, jak się przy tym zarabia jakieś pieniądze, dlatego warto ich wspomóc. To prawdziwi wariaci, prawdziwi pasjonaci. Po raz pierwszy zaprezentowali to urządzenie na targach w Poznaniu Intermasz dwa tysiące czternaście. Jak was na nich nie było, to teraz macie okazję zobaczyć, co oni zaprezentowali.